Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Kod Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kolejnym zwiastunie wydarzenia z Galactusem. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się pięciu ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału i swoją drogą jest tam jeszcze link do filmu z konkursem na sprzęt gamingowy. Wszystkie informacje na temat konkursu znajdziecie po wejściu na odcinek konkursowy, a ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. Kilka dni temu na kanał wstawiłem dla was odcinek na temat pierwszego zwiastunu całego wydarzenia z Galactusem. Jak mogliście się spodziewać, na tych dwóch grafikach twórcy gry nie zaprzestali, ale najpierw chciałbym wrócić na chwilkę do właśnie tamtego odcinka o pierwszej grafice. Na samym końcu wspomniałem, że w plikach gry pojawiła się wiadomość odnośnie tego, że tego samego dnia pojawi się coś nowego. I twórcy gry nie kłamali, ponieważ kilka godzin po tamtym odcinku pojawił się kolejny zwiastun, o którym sobie właśnie dzisiaj powiemy. Tak więc przechodząc już do samego zwiastunu, to tym razem różnił się on od poprzedniego o dość bardzo dużo, a tylko dlatego, że wcześniejszy był przedstawiony w formie zdjęcia, a ten w formie krótkiego, cichego filmiku. W tle teraz możecie to zobaczyć i jak widać jest to środek nowego busa bojowego, który zamiast siedzeń ma jakieś dziwne kule. Na pierwszy rzut oka wygląda to jak jakiś bus z ładunkiem wybuchowym w środku, jednakże do końca tak nie jest. Z opisu, który zamieścił Fortnite na Twitterze, dowiadujemy się, że są to jakieś komórki gamma. Niestety, ale nie wiem, co to dokładnie jest, jednakże naprawdę wygląda to na busa, który jest specjalnie przygotowany na walkę. Na walkę oczywiście z Galactusem, który na ten moment wygląda mniej więcej tak. Filmik, który widzicie teraz w tle, został nagrany dzień przed publikacją tego odcinka i wszystko może wyglądać całkowicie inaczej. Jednakże na teraz możemy zobaczyć już prawie połowę głowy Galactusa oraz jego rogi. Taka mała ciekawostka to to, że w ciągu dnia wygląda on, jakby nie miał żadnego koloru, jednakże w nocy normalnie widać jego kolory. Pamiętajcie, że każdego dnia co kilkanaście godzin jest on coraz większy, jednakże nadal nie udało się ustalić jego dokładnych ruchów. Ja osobiście sprawdzam go po prostu codziennie rano oraz wieczorem podczas live'a i za każdym razem widać jakąś różnicę. A wracając, to wczoraj na filmie wspomniałem wam o pewnym likerze, który przedstawił nam materiał, jak Galactus będzie wyglądał w późniejszym czasie.
Oczywiście chodzi tutaj o jego wygląd zza okna w zakładce z karnetu bojowego oraz przy wielkim stole. Jak widać, każdego kolejnego dnia będzie zachodziło tam mega i to mega dużo zmian. Co ciekawe, event, który odbędzie się już pierwszego grudnia, będzie można odczuć nawet w głównym lobby. Osoby, które z jakiegoś powodu nie zdążą bądź nie uda im się wejść do specjalnego trybu, również będą mogli oglądać jakieś mniejsze zmiany. Na pewno nie będą oni widzieli tego samego, co gracze w rozgrywce, jednakże według leakerów coś tam też się wydarzy. A wracając jeszcze na chwilkę do samego zwiastunu, to sam Thor, czyli jedna z kluczowych postaci Marvela, przekazała dalej post od Fortnite'a. Dodatkowo napisał on tam też, że do walki z Galactusem będzie potrzebna cała armia superbohaterów. Oznacza to mniej więcej tyle, że podczas wydarzenia będziemy mogli zobaczyć superbohaterów walczących z Galactusem. Z tego, co podają nam leakerzy na Twitterze, to nie tylko superbohaterowie będą walczyli z potężnym potworem. Shina na swoim Twitterze kilka dni temu dał znać, że Epic Games w zapowiedzi zapytało graczy, czy wiedzą, jak prowadzić bus bojowy. Pierwsza myśl, która nasuwa się chyba każdemu, to będziemy prowadzić busy bojowe? Z tej wiadomości wynika prosto, że tak, jednakże czy tak do końca będzie? No niestety nie wiadomo. Jednakże mi osobiście wydaje się, że tylko część graczy będzie miała możliwość wskoczenia za ster potężnej maszyny od Tony'ego Starka. Będzie to raczej kilka osób na całą rozgrywkę w jednym specjalnym trybie. Jak już jesteśmy w temacie zwiastunów, to wczoraj Epic Games postanowiło opublikować kolejny zwiastun. Na zdjęciu widać postacie z Fortnite, które lecą na jetpacku niedaleko Galactusa. A więc teoria o tym, że będziemy walczyć z Galactusem, na ten moment się sprawdza. Jednakże może być też tak, jak na evencie z robotem, ponieważ to właśnie wtedy jetpacki posłużyły nam do oglądania eventu z daleka, tak żeby było wszystko dokładnie widać. W tym przypadku może być dokładnie tak samo, no ale tego niestety do końca nie wiemy. Dodatkowo dzięki leakerom wiemy, jak będzie wyglądał dokładny skin Galactusa jako skórka do zakupu w sklepie z przedmiotami. Jak widać, będzie to zwykły, dość wielki skin, którego będzie można tylko i wyłącznie kupić w sklepie z przedmiotami. Nie wykluczam jednak teorii o tym, że skórka będzie darmowa dla każdego uczestnika turnieju, ale raczej wątpię, że będzie to akurat ta skórka, jednakże bardziej prawdopodobna jest jakaś emotka bądź graffiti. A i jak coś, live z eventu odbędzie się pierwszego grudnia o godzinie dwudziestej trzydzieści na moim kanale na YouTube. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące zwiastunu Galactusa. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje dotyczące wydarzenia z Galactusem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co? To chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, czy weźmiecie udział w wydarzeniu z Galactusem pierwszego grudnia. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, Tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!